Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym biovlogu, gdzie łączymy codzienność z zadaniami maturalnymi. Tematem przewodnim dzisiejszego nagrania będzie ksylem i floem, czyli drewno i łyko. Kojarzycie, co to jest i u jakich organizmów występuje? To są tkanki przewodzące roślin. Zrobimy dzisiaj smoothie, spróbujemy zrobić obserwację tkanki roślinnej i ta obserwacja obowiązuje Was na maturze. No i rozwiążemy kilka zadań maturalnych. Zabieram Was dzisiaj na zakupy, bo potrzebujemy kilku rzeczy dla tego biovlogu. Weźmiemy banany na smoothie, seler dla obserwacji. Potrzebujemy również zamrożonych truskawek, mleka i jeszcze jakiś barwnik czy farbę chcę kupić. No i słomki. No i proszę mi powiedzieć, jeśli będę robiła smoothie z bananów i truskawek, czyli z owoców, które mogły powstać dzięki fotosyntezie. Czyli między nami można nazwać nasze smoothie produktem fotosyntezy. No i te słomki. Te słomki będą reprezentować floem czy ksylem, bo właśnie te słomki będą transportować nasze smoothie, czyli nasze, nasze produkty fotosyntezy. Oczywiście to będzie jako floem, ponieważ floem transportuje produkty fotosyntezy, więc w ogóle proponuję przypomnieć sobie trochę tę część teoretyczną związaną z tkankami przewodzącymi. Tkanki przewodzące to są niejednorodne tkanki stałe, no i pełnią funkcję transportu różnych substancji w organizmie rośliny. Wyróżniamy ksylem, czyli drewno, i łyko, czyli floem. Zacznijmy od ksylemu. Ksylemu, czyli drewna. Drewno odpowiada za transport wody i soli mineralnych. I ten transport odbywa się w jednym kierunku, w górę rośliny. No i drewno, czyli ksylem, składa się z między innymi z elementów przewodzących. To są cewki albo naczynia. Elementy przewodzące drewna są zbudowane z martwych komórek. Proszę to zapamiętać. No a naczynia są charakterystyczne przede wszystkim dla roślin okrytonasiennych. No i ce-, zarówno cewki, jak i naczynia mają taką zgrubiałą ścianę komórkową wtórną, wysyconą ligniną. Także w skład drewna wchodzi miękisz drzewny i to jest jedyny żywy element drewna Oraz w skład drewna wchodzi, wchodzą włókna drzewne, to są włókna sklerenchymatyczne i pełnią funkcję wzmacniającą. Natomiast przechodząc do łyka, łyko, czyli floem, odpowiada za transport produktów fotosyntezy, głównie z liści do innych organów, ale nie tylko. No i łyko składa się z elementów przewodzących, e, i które są zbudowane z żywych komórek już, nie z martwych. I to są e, na przykład komórki sitowe i rurki sitowe. Także w skład łyka wchodzi miękisz łykowy oraz włókna łykowe. I włókna łykowe są jedynym martwym elementem łyka, ponieważ włókna łykowe to są włókna sklerenchymatyczne również. No i pełnią oczywiście funkcję wzmacniającą. Dzisiaj zrobimy mega łatwe smoothie. No i myślę, że już zauważyliście, że na tej kuchni <laughs> skomplikowane rzeczy się nie dzieją. No i generalnie my pijemy to smoothie z mężem, bo nam to smakuje, czyli tak po prostu. Bo wiem, że niektórzy ludzie piją smoothie jako, nie wiem, zamiast śniadania, czy żeby dobrać tam jakiś błonnik. To, to nie ta sytuacja. Nam to po prostu smakuje i, i tyle. Ogólnie e, ono jest dość gęste i dlatego no, zwykle nie używamy słomek. Ale ja chciałam, żeby Wam w głowie tak skojarzenie tych naszych, powiedzmy, produktów fotosyntezy, tak jakby dużo sacharydów i słomka, tym bardziej papierowa, e, dlatego że to może nam zwizualizować tak zwaną na przykład rurkę sitową. Więc ten papier jest taki cieniutki, tak? Nie ma też dużej średnicy. No i właśnie on potem staje się tak, jeśli słomka jakby długo jest w jakimś napoju, staje się taka miękka i właśnie te rurki sitowe, które transportują produkty fotosyntezy w roślinie, One nie mają zgrubiałych ścian komórkowych i one są żywe, więc naprawdę proszę to sobie <laughs> mniej więcej tak zapamiętać. No i człony rurek sitowych nie mają jądra komórkowego, czyli one są komórkami bezjądrzastymi. Ale do każdego członu przylega komórka towarzysząca, połączona z nim licznymi plazmodesmami. Jądro komórkowe i rybosomy znajdujące się w komórce towarzyszącej pełnią swoje funkcje nie tylko dla niej, lecz także dla przyległego członu rurki sitowej. No a z czym na mojej kuchni można skojarzyć naczynie ksylemu? Z kranem. Tylko to ma być transportowane do góry, jeśli chodzi o rośliny. No a teraz spróbujmy rozpoznać te tkanki już na schemacie. Mamy tutaj zadanie z czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i mamy podać nazwy tkanek oznaczonych na rysunku literami X i Y. Jeśli chodzi o Y, to widzimy dość dużą średnicę, tak, oraz no, mocno zgrubiałe ściany komórkowe. Natomiast X to już jest taka mniejsza średnica tego przekroju poprzecznego tych komórek. No i rzeczywiście te ściany komórkowe są dużo bardziej cieńsze. Więc jak byście rozwiązali to zadanie? X to oczywiście będzie łyko, a Y drewno. Świetnie. No i już jak jesteśmy przy tym zadaniu, to zróbmy drugi podpunkt. Musimy określić, do której grupy tkanek stałych czy twórczych należy miazga. Tutaj mamy miazgę, czyli kambium. No i e, musimy podać jej funkcję w rozwoju rośliny. Kambium to jest właśnie tkanka twórcza. Twórcza. E, to właśnie tkanki przewodzące między innymi były mm, stałe, a miazga, czyli kambium, jak najbardziej to jest tkanka twórcza, a jaka jest funkcja, czy ktoś pamięta? To jest to, że ta tkanka umożliwia przyrost na grubość. Świetnie. No a nowsze zadania maturalne zawierają już takie kolorowe mikrofotografie, więc proponuję zrobić to zadanie, które pochodzi z informatora C K E. Co my tutaj widzimy? No, po pierwsze, Rzuca się mi w oko struktura C, tak, duża średnica, bardzo taka zgrubiała ściana komórkowa. Więc jak myślicie, wśród tutaj czterech opcji, co to może być? No, to jest oczywiście element drewna, czyli ksylemu. No i widzimy tutaj pasującą opcję człon naczynia. Więc C to będzie nasz człon naczynia. Ok, to zobaczmy w takim razie B. Tutaj już um, widzimy, że ściany komórkowe tych komórek są już takie, można powiedzieć, bardziej subtelne i średnica jest mniejsza. No i myślę, że już rozpoznacie, że B to jest łyko, a tutaj mamy na przykład opcję taką, że to jest człon rurki sitowej. Tak, jakby to wybieramy, wiemy po prostu, że rurki sitowe właśnie wchodzą w skład łyka. Um, no i A, jakby dzisiaj nasze nagranie akurat tej tkanki jakoś bardzo nie dotyczy, ale myślę, że możecie wiedzieć, że to są, e, czy to jest komórka miękiszowa, czy włókno sklerenchymatyczne. To jest właśnie to włókno sklerenchymatyczne pełniące funkcję wzmacniającą. W podstawie programowej znajdziecie również wymaganie. Uczeń planuje i przeprowadza obserwację pozwalającą na identyfikację tkanki przewodzącej wodę w roślinie. Jaka tkanka przewodzi wodę? Ksylem. Spróbujmy dzisiaj przeprowadzić taką obserwację. Mamy seler. Dlaczego seler? No, łodygi selera są stosunkowo przezroczyste i no takie dość jasne i mają dobrze rozwinięte wiązki przewodzące, które widać jak najbardziej gołym okiem i to pozwala właśnie na um, lepszą obserwację w ogóle transportu wody. Mamy wlać wodę e, z barwnikiem. No, ja mam wyłącznie farby plakatowe. Wiem, że to nie jest też barwnik, który będzie można potem zjeść, ale w celach edukacyjnych myślę, że będzie w porządku. No i żeby tak woda się właśnie miała jakiś kolor, e, dalej zanurzyć seler i pozostawić No, tam na około godzinę. Zobaczymy, na ile mi się uda <laughs> pozostawić sele. I potem niby mamy właśnie zaobserwować transport e, wody, potem zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Natomiast ja trochę wątpię, że to się uda. Jeszcze tutaj są jakieś z liśćmi, ale mało jest tych liści. Zobaczymy, jakby warto spróbować. No i zostawiamy to na godzinę, może trochę dłużej. Widzimy tutaj bardzo ciekawą mikrofotografię. Kanał żywiczny wskazuje nam, że to jest zmodyfikowany liść rośliny nagonasiennej. No i to jest rzeczywiście igła sosny. Możemy tutaj również zaobserwować bardzo charakterystyczny miękisz asymilacyjny. Jak on się nazywa, czy ktoś pamięta? Wieloramienny. I w ogóle dawno nie było przekroju przez igłę właśnie na przykład sosny i też pytania o miękisz asymilacyjny wieloramienny, więc myślę, że w najbliższych latach to może się pojawić. No i musimy tutaj uzupełnić tabelę, podać nazwy tkanek przewodzących i ich główne funkcje. Ok, patrzymy. Jedynka to, jak myślicie, to jest drewno, również dość takie charakterystyczne, charakterystyczna średnica i no i okej, można tam też dostrzec jakieś tam zgrubiałe ściany. I jaka jest główna funkcja, czy już pamiętacie? Transport wody i soli mineralnych. Dobrze, więc dwójka to już będzie floem albo łyko. I jaka jest główna funkcja? Transport produktów fotosyntezy. Świetnie. I rozwiązaliście to zadanie. No i zobaczmy, co nam się udało. Minęły gdzieś dwie godziny i teoretycznie miały się zabarwić jakby wiązki przewodzące, nie tylko tak jakby, no w sumie tutaj też ładnie widzimy, gdzie ten barwnik, tak, się jakby wchłonął, nie w dowolnym miejscu, właśnie tu. I spróbujmy.
Mm. Tutaj kiepsko, kiepsko widać. No tylko trochę, tak, tylko trochę. O, to już lepiej. Tutaj mam taki czerwony. Mhm. Widzicie? O, o, to o to mi chodziło. To jest bardzo ładnie. To jest bardzo ładnie. No i jak myślicie, dlaczego zdecydowanie lepszy efekt widzimy na łodygach seleru, które miały liście? Ponieważ transport wody tutaj będzie powodowała transpiracja.